Witam serdecznie, Katarzyna Miller. Dzisiaj przemiła okazja, zostałam zaproszona na uroczystość tygrysów, a właściwie tygrysek biznesu. Mnóstwo tu pięknych pań, które się w bardzo poważny sposób zajmują biznesem i zyskują potem uznanie i różne piękne statuetki. A ja dostałam dziś statuetkę Osobowość Roku, bo mój biznes to jest robić w ludziach i w psychę, ale zaszczycona się czuję ogromnie, że to zostało docenione i zauważone. No i co jeszcze mogę powiedzieć o kobietach, bo dzisiaj Dzień Kobiet. O kobietach można by było <laughs> bardzo dużo i właściwie powiedziałabym, że się lata ostatnie głównie zajmuję pracą z kobietami i jestem zachwycona kobietami, ile mają w sobie chęci na życie, na zmianę, na rozwój, na uczenie się nowego, a poza tym oczywiste to jest, ile mają uroku, ciepła, wdzięku i serdeczności. Coraz więcej serdeczności dla samych siebie. Bardzo kobiety kochane, was namawiam, żebyście siebie same jak najbardziej szanowały, doceniały, zauważały wszystkie swoje osiągnięcia, bo potraficie o tym zapomnieć. Za dużo od siebie wymagacie, za dużo dajecie czasami. Bądźcie lepsze dla siebie i bądźcie szczęśliwe. Serdecznie wszystkie was całuję, a panów oczywiście też.